Uważność dla początkujących. Technika balonika pomoże Ci obserwować swoje myśli z dystansu. Twoja uwaga podczas praktyki będzie skupiona na oddechu, a za każdym razem, gdy pojawi się myśl, zauważ ją, zamknij w baloniku i wypuść w siną dal. Usiądź wygodnie na krześle. Postaraj się wyprostować kręgosłup. Dłonie oprzyj swobodnie na udach, rozluźnij ramiona i barki. Poczuj swoje pośladki, uda, łydki i stopy. Usiądź wygodnie i komfortowo, zachowując wyprostowany kręgosłup. I przenieś uwagę na oddech. Obserwuj swój oddech. Obserwuj naturalny rytm swojego oddechu. Spontaniczny wdech i wydech. Jeżeli pojawi się myśl, zauważ ją. Możesz powtórzyć mentalnie: o, myśl. Zamknij ją w baloniku i wypuść w siną dal. Rób tak za każdym razem, kiedy pojawią się myśli i wracaj uwagą do oddechu.
Dzisiejsza praktyka dobiega końca. Jeżeli chcesz, możesz oczywiście ją wydłużyć.
Możesz najpierw praktykować ją przez tydzień przez trzy minuty, w kolejnym tygodniu dodać dwie minuty do praktyki i powolutku, małymi krokami wydłużać praktykę. Ja Ci bardzo dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia następnym razem.